Audi to zespół, który oficjalnie dołączy do stawki Formuły 1 w sezonie 2026, przejmując Saubera, a w zasadzie tak zapewniali jeszcze w poprzednim roku. Ale od momentu ogłoszenia zrobiło się trochę cicho o postępach prac. Spowodowało to masę plotek odnośnie rzekomego wycofania się z programu jeszcze przed rozpoczęciem. Sytuacji nie poprawia wcale ich oświadczenie, wydane jakiś czas temu, w którym nie dementują plotek jednoznacznie, co tylko potęguje domysły, jak wygląda sytuacja od wewnątrz. Wiadomo, że Audi to potężna firma i wycofanie się z tak ogromnego przedsięwzięcia, jakim jest dołączenie do Formuły 1, z pewnością nie wpłynęłoby dobrze na ich reputację i finanse. I właśnie tu pojawia się problem, ponieważ w czerwcu tego roku doszło do zmian w zarządzie firmy. Nowa władza nie jest zbyt przychylna trwającemu obecnie planowi wejścia do F1. Ich zdaniem cały program generuje zbyt wysokie koszty. Z tego powodu obecnie trwa skomplikowana analiza finansowa i szukanie najlepszego wyjścia z sytuacji. Odnotujmy fakt, że Audi kupiło już 25% udziałów w Sauberze, a sezony 2024 i 2025 miały być sezonami przejściowymi i stopniowym przejmowaniem zespołu. Zatrudnili około 50 nowych pracowników do ekipy z Hinwil, w tym Andreasa Seidla czy Jamesa Kija, oraz oddelegowali 200 pracowników z Audi Sport do pracy nad planowaną konstrukcją. Jednak według plotek, które zaczęły się od niedawna przewijać w padoku, okazuje się, że jednostka napędowa testowana przez Audi nie jest w zadowalającej fazie rozwoju. Nawet Mattia Binotto, który miał być rzekomo kuszony przez Audi ofertą pracy, kilka miesięcy temu odwiedził ich dział silnikowy i był niezadowolony z postępu prac. Postanowił odmówić ich propozycji. Audi ma także inne problemy. Zorientowali się oni, że wydanie dużej ilości pieniędzy na przygotowanie całego projektu nie jest gwarantem odniesienia sukcesu w Formule 1. Stąd pojawiła się bardzo ciekawa plotka o przejęciu całego planu przez pewnego dużego gracza z Japonii. A mowa tu o dobrze znanej w świecie Formuły 1 Toyocie. Jeśli Audi nie chce brać udziału w F1, to musi się z tego jak najszybciej wycofać, bo z każdym dniem straty będą tylko rosły. Dlatego odsprzedaż projektu jakiemuś innemu podmiotowi zmniejszałoby ich straty. Dlaczego akurat Toyota miałaby być nimi zainteresowana? Chociażby dlatego, że posiadają oni w Niemczech dość nowoczesną fabrykę zajmującą się projektem WEC. Oprócz tego pojawiły się domysły, że Toyota mogłaby zaopatrywać w silniki także McLarena. W tym wszystkim przewija się także nazwisko Ryo Hirakawy, czyli japońskiego kierowcy, który niespodziewanie został ogłoszony rezerwowym McLarena podczas tegorocznego Grand Prix Japonii. Być może jest to także część całej układanki. Kolejnym potencjalnym kandydatem na przejęcie projektu może być inny zespół z grupy Volkswagena, a mianowicie Porsche. Marka ze Stuttgartu także miała pojawić się w sezonie 2026 jako dostawca silników.
Mimo zainteresowania Red Bulla i McLarena nie udało im się z nikim dogadać. Jednak od kilku tygodni krążą plotki o tym, że projekt Audi mógłby przejść w ręce Porsche. Zmiana ta byłaby łatwiejsza pod względem tego, że cała ta operacja odbędzie się wewnątrz grupy Volkswagena. W tym momencie podobieństwa jednak zaczynają się kończyć, ponieważ obie te marki konkurują ze sobą i takie zwykłe oddanie projektu dla Porsche mogłoby przysporzyć Audi sporo problemów wizerunkowych. Jaka przyszłość czeka Saubera? Tego powinniśmy się dowiedzieć w przeciągu kilku najbliższych tygodni. Audi raczej nie powinno długo zwlekać z podjęciem decyzji, o której powinniśmy się dowiedzieć do końca tego roku. Na pewno obecność marki z grupy Volkswagena byłaby dla F1 bardzo korzystna. Przecież specjalnie dla nich dostosowywano zmiany w rewolucji technologicznej na 2026. Pamiętajmy, że koncern VAG już stracił jednego reprezentanta i jakim miało być Porsche. Wycofanie kolejnej marki byłoby także sporym rozczarowaniem, a w tym wszystkim zamieszana jest jeszcze Toyota. A jakie jest wasze zdanie? Co wydarzy się z Sauberem? I czy Audi sfinalizuje plan wejścia do F1? Zapraszam do sekcji komentarzy.